Siemano, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam ciekawy i rzadki samochód, jaki akurat trafił do nas na serwis. Mianowicie jest to Alfa Romeo Spider pierwszej generacji. Taka żabka. Zaraz pójdziemy na warsztat, pokażę Wam go od spodu, jak to wygląda. Tylko tak najpierw zaczynam w biurze z odpaloną Wikipedią, żeby Wam pokazać, co jest na Wikipedii, bo ja mało wiem na temat tego samochodu. Zaraz go sobie obejrzymy, więc razem poznamy, jak jest zbudowany. A jest ta konstrukcja całkiem ciekawa, bo już go widziałem oczywiście od spodu. Coś takiego do nas przyjechało, tak to wygląda. I tu jest napisane, że jest to Alfa Romeo Spider po drugim liftingu. Drugi lifting, czyli sześćdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty trzeci rok. Ogólnie samochody robione od sześćdziesiątego szóstego roku. Miejsce produkcji Grugliasco, San Giorgio. Fajnie. I potem ten samochód został zastąpiony czymś takim, Alfa Romeo G T V. Nie wiem, czy znacie takie samochody. Kiedyś, pamiętam, wymieniałem silnik w G T V C dwa zero turbo benzyna. Jeszcze byłem wtedy takim młodym mechanikiem, to było prawie dwadzieścia lat temu. Mniej niż dwadzieścia lat temu, to było jakieś osiemnaście lat temu. Pamiętam tym turbo, jak się przejechałem, to było dwa zero V sześć turbo. Samochód ważył nic. Ale to wtedy zrobił na mnie wrażenie ten samochód. Rewelacja, naprawdę, petarda. E, dobra, idziemy na warsztat, pokażę Wam. Chciałem tylko takie tło dać temu, co będę Wam pokazywał. E, masa własna samochodu tysiąc dwadzieścia pięć kilogramów jest tutaj napisane, czyli waży nic. E, nie jestem pewien, jaki to jest silnik, czy to jest jeden osiem, czy dwa zero. Trzeba by było rozkodować W I N, jeszcze sprawdzić. E, także teraz nie będę wam, Was okłamywał. Dobra, idziemy na stanowisko, pokażę Wam, jak wygląda ten sprzęt. Patrzcie, patrzcie, jaki sprzęt. Nie wiem, od czego zaczynać, czy od góry, czy od dołu. Chyba zaczniemy od góry, a potem Wam go podniosę, pokażę od spodu, bo ciekawe rozwiązania konstrukcyjne, takie naprawdę podróż w czasie taka, można się mocno cofnąć. On chyba jest świeżo sprowadzony, bo tu jeszcze po niemiecku napisane, że brak hamulców i faktycznie przyjechał totalnie bez hamulców, koła stały dęba. Robimy tutaj regenerację zacisków. Zaciski totalnie, patrzcie, patrzcie, totalnie zatarte, zardzewiałe po prostu na amen, także robimy kompletną regenerację. Na szczęście wszystko do tych zacisków jest. Nie wiem, czy kojarzycie system A T E, Mercedesy, Volvo, długo, długo produkowane zaciski przez wiele lat, wiele generacji. Tu jest ważna rzecz taka przy tych zaciskach, patrzcie, ten półksiężyc. Ten półksiężyc ma swoją określoną pozycję w tym zacisku i musi być odpowiednio ustawiony. Jeśli ten półksiężyc przestawimy, przekręcimy, obrócimy nieprawidłowo, mamy takie historie w tych zaciskach jak piszczenie klocków hamulcowych. Są do tego takie specjalne przyrządy, takie trapeziki.
Yy, takie trójkąciki, blaszki do wkładania, do ustalania, ale można to zrobić bez tego na logikę yy, i też jest dobrze. Tylko trzeba wiedzieć, znać zasadę hamulca, jak działa, żeby ten półksiężyc odpowiednio ustawić. Dobra, obsuwam, <laughs> obsuwam, opuszczam go. Poglądamy go sobie najpierw od góry, jak ten samochód wygląda. Zaczniemy od takiego rzutu, bo mi to się, mi to bardzo przypomina, mam takiego flashbacka. Jaguar X J S. No po prostu kopiuj wklej ten tył, to jest Jaguar X J S. Designersko to jest zupełnie to samo. Wnętrze, ale to jest sztos, patrzcie jak to wygląda. Klamka. Wow, po prostu wow. Test klameczki. No kurde. Nie spodziewałem, nie robiłem tego wcześniej. Robię to pierwszy raz teraz z wami. Petarda. Wow. I to jest, kurde. To, to nie jest moja gra aktorska. Dostanie dychę? Kurde, muszę się wsłuchać, bo może być dycha. Kurde, będzie dycha. dziesięć na dziesięć. To jest klank osiągalny tylko przy starych, klasycznych Mercedesach. To jest cabrio, to jest otwarta karoseria. A on tak się zamyka. Po prostu wow, wow. Ja pierdzielę, miałem wam pokazać środek, a już po prostu te drzwi mnie rozłożyły na łopatki w tym momencie. Ale fajnie, ale fajnie. Tutaj taka szybka. Już mam zegarek na lewej ręce, bo tam pytaliście mnie, czy ja jestem z tych ciepłych. Ale yy, ze spawarki mi wpadł kawałek yy, stopionej stali i mi spaliło rękę pod zegarkiem. Więc chciałem, żeby się zagoiło, więc ponosiłem trochę na prawej. Wow! No dobra, ta korbka jest trochę luzu ma, nie? Ale to... To wtedy była taka moda, nie? Na te takie materiały. To jest takie tworzywo jakby. No ale ono jest spoko. Wtedy podejrzewam, że te tworzywa to była nowość i to był pewnie taki luksus. Więc jak na tamte czasy, no to taki sztos. No ale to wnętrze, no to kurde, moi drodzy. Ale to jest sztosiwo, patrzcie, ta nitka. Skóra przeszyta tą nitką. Jakie to jest w dotyku, patrzcie. To nie jest flakowate, to jest takie... Kurde, to jest napięte, to jest takie jędrne. Wszystko tak jak trzeba. No dobra, tutaj ten fotel to jest tu do naprawy, tu nie ma gąbki, nie? Tu, tu to jest do zrobienia. Ale reszta, sztos. Kokpit, patrzcie gdzie są biegi. Nie gdzieś tutaj, tylko kurde, jak w sportowym samochodzie. Kierownica, no kierownica to jest po prostu bajka.
Kurde, sztywniutka, cienka taka. Patrzcie, jakie zegary, jakie to jest piękne. To są czasy, że ten samochody to były dzieła sztuki. Ale fajny, ale fajny. Tam jakiś schoweczek, drugi fotel. Tutaj dach. On w tej chwili jest niepalący. Przyjechał do takiego kapitalnego przeglądu, remontu, więc jakby nie jeździ. Może, ale to nie ma tablic, kurde. Fajnie by było się przejechać tym, zobaczyć, jak to w ogóle na drodze się zachowuje. Z tymi drzwiami to jest, ja jestem w szoku. Teraz z wami to, to, to... Wow. Dobra, pod maską. Maska jest malutka. Patrzcie, jak ona jest mała. Jest taka tycia. Ogólnie ta e, przedział silnikowy jest bardzo mały. Samochód ogól, ogólnie jest malutki. Patrzcie, ile tutaj jest miejsca. To jest dosyć wąski podnośnik. Tutaj ryjek tak wystaje. Tu zderzak. No to zajeżdża Porsche, co nie? Pod maską. Wtrysk. Cztery cylindry, dwa wałki. Nie wiem, jaka jest konstrukcja w środku. Nie wiem, czy tu jest szesnaście zaworów. Pewnie nie. Strzelam, że jest ośmiozaworowy ten silnik. Wszystko w ładnym stanie. Nie widać tu druciarstwa. Samochód jest w oryginale takim fajnym. Oryginał, filtr Fiat. Znaczy, przepraszam. <laughs> Logo Lancii. Układ wydechowy, kolektor. Tutaj mamy kapturki. E, przepływomierz klapowy, system Bosch. Dolot, tu jakieś podciśnienia. E, nie wiem, czy to nie jest zawór dodatkowego powietrza do dolotu. Zawór dodatkowego powietrza za przepustnicą do podniesienia biegu, podniesienia biegu jałowego chyba na zimnym silniku. To jest coś, coś takiego. O ekologię go tutaj nie posądzam jakąkolwiek. No pod maską jest ciasno, tutaj jest ciasno, ale wtrysk mamy już wielopunktowy. Na każdy runner jest oddzielny wtryskiwacz. System wtrysku, nie wiem czy kojarzycie, ale bardzo przypomina ten, to Volvo, które tu miałem, ten silnik taki na wózeczku, na którym robiliśmy różne eksperymenty i tortury. Układ zapłonowy mamy na rozdzielaczu, tak? Tak, tutaj mamy rozdzielacz. Z boku silnika wentylator, chłodnica. Patrzcie, jak tu wyprowadzony jest wlew płynu chłodzącego. Piękny napis. Gruby odlew taki z napisem Alfa Romeo.
Ogólnie bardzo świeżo, ładnie to wszystko wygląda. Przede wszystkim oryginalnie. Wszystko jest w oryginale. Nikt tu nie drutował, nikt łapek tu swoich nie sadził. Fajna sztuka. Fajną sztukę komuś się udało kupić. Olio. A, tam mamy łańcuch. O, zobaczymy, jeszcze musimy go uruchomić. E, musimy zdiagnozować, co z nim jest nie tak, bo on tak, e, przy próbie uruchomienia odpalił natychmiast, ale też od razu zgasł. Także trzeba będzie zdiagnozować, co tu się dzieje. Jeszcze tu nie chcę zgadywać, nie chcę rzucać pomysłów, co może być. Wyjdzie to w toku diagnostyki, ale w pierwszej kolejności robimy hamulce, żeby to po prostu mogło się poruszać już o własnych siłach. Patrzcie, jak to wygląda. Szyba Alfa Romeo. Tutaj to Alfa Romeo. Ale fajnie. Co to jest? To jest takie jakby... To jest takie jakby chropowate. Tutaj taki zawiasek. Kurde, chromiki. Nie, chrom, chromy teraz nie w modzie. Ja to wiecie, na modę to ja pluję na modę. Jak mi się coś podoba, to mi się coś podoba, a to, że coś jest modne, to wiecie co. Mam to gdzieś, że tam jakaś młodzież się czymś jara. Spider dwa zero, no to już wiemy jaka pojemność. Alfa Romeo. Fajny. C H. C H to skąd to? Z Chorwacji? W Chorwacji mówią po niemiecku? Teraz tak, wbijamy pod spód tego auta. Stan, no bardzo dobry samochód, jest stary, nie wiem ile on ma lat, czterdzieści pewnie koło ma, tam osiemdziesiąty któryś rok, z tego co wiem to jest. To jest customowa chyba taka osłona misy, no nie dziwię się, bo ta misa jest naprawdę tutaj taka aluminiowa, żebrowana i mocno wystaje, więc jak jakieś krawężniki czy cokolwiek na drodze, to ona idzie na, idzie na pierwszy ogień. I teraz patrzcie, jak spojrzycie na zawieszenie, no to co wam przychodzi do głowy? Pierwsza rzecz, o której myślicie, to Żuk. Okej, Żuk. Warszawa. Yy, ale też Jaguar X J S. Kurde, bardzo podobne zawieszenie. Wielowahacz. Tutaj taka miska. W tej misce sprężyna. Sprężyna oparta akurat w tym przypadku jest o podłużnicę. Stabilizator do karoserii i górny wahacz złożony z takich dwóch drążków. Drążek przedni i drążek tutaj poprzeczny. Amortyzator oddzielnie. Tutaj mamy odbój, dwa sworznie, końcówka kierownicza. Układ kierowniczy rozwiązany na przekładni ślimakowej, czyli nie mamy tu maglownicy, tylko standardowa przekładnia ślimakowa, no tak jak we wszystkich klasycznych W klasycznych tych samochodach zawsze tak jest. No w Jaguarze akurat była przekładnia, była maglownica, ale w Mercedesach starych i innych takich to zawsze na tym ślimaku to jest. Więc mamy tutaj przekładnię kierowniczą, tutaj mamy wąs. Ten wąs, co nie jedną alfą trząsł. Tu patrzcie, belka, najniższy punkt samochodu, jak nowa z fabryki. Tutaj układ wydechowy, patrzcie, jest sonda lambda. Dwa, ka- dwa nie, trzy kabelki, czyli z grzałką już chyba nawet. To jest prawdopodobnie jakiś katalizator. Jeszcze patrzcie, jest na nim napis Alfa Romeo. <laughs> Oryginalny katalizator. Trzeba będzie go wyciąć przecież. Zobowiązuje to przecież bycie profesorem, tak? Skrzynia biegów manualna. Patrzcie, jak skrzynia jest zbudowana. Z dwie połówki tutaj mamy. Tutaj mamy dzwon, tu mamy w środku sprzęgło. Patrzcie, dwa czujniki prędkości obrotowej V E, V E. Nie wiem do czego. Po co są dwa? Wytłumaczcie mi. One są jakby przesunięte względem siebie. Jeden jakby czytał z wieńca, a drugi jakby czytał z czegoś innego. No nie wiem, to wy mi powiedzcie, może wy wiecie, po co są dwa czujniki prędkości obrotowej indukcyjne na tutaj, na dzwonie w tym samochodzie. Po co to jest? Po co to jest? Ja nie wiem. Tutaj mamy jakieś kabelki, jakieś połączenia, wspornik wydechu, wszystko oryginał, wszystko piękne, ładne takie. Tu mamy taką, nie wiem z jakiego to jest materiału, jakiś ognioodporny, pewnie jakiś koc azbestowy, jakieś opaski, osłona termiczna. Nie wiem, czy to jest oryginał, czy to ktoś sam sobie zrobił. No i co, hamulce? Hamulczyki małe, no w tych samochodach tak było, auto waży tonę, więc taki hamulec wystarczy, aczkolwiek to są dwutłoki tutaj. Tak jak Wam pokazałem, A T E system. I tyle jeśli chodzi o przód. Stan bardzo dobry tego samochodu, naprawdę zdrowiutki jest. Tutaj nie ma grama rdzy. Są punkty takie, że coś trzeba by zabezpieczyć, ale ogólnie jest ładnie. Tak śmiesznie zrobione e, wzmocnienia konstrukcyjne podwozia e, są tak zrobione w kształcie takich profili, w kształcie takich ceowników, taki profil U, że te jakby pióra tych profili wystają w dół, są jakby otwarte do zewnątrz. No to jest konstrukcja, która zachęca do korozji, ale tej korozji tu nie widać. Nie jest to na szczęście zgnite. Podejrzewam, że jakby w gorszych warunkach jeździł ten samochód, to szybciej jego agonia by nastąpiła. Tutaj mamy wydech. Fajnie to wygląda, to mocowanie, wszystko takie ok. I teraz tak, tylny wózek. Patrzcie na tylny most. Patrzcie, jak tylny most jest zrobiony.
Wygląda jak ten takie driftingowe, co nie? Mosty. Tu mamy dzwon, pochwa lewej półosi, rdzeń aluminiowy, rdzeń mostu, obudowa dyferencjału, obudowa tutaj wałka atakującego. Natomiast tu mamy drugą część, czyli osłonę prawej półosi, pochwa prawej półosi. I to skręcone są stal, aluminium, stal. Kurde, przecież jakie to obciążenia musi znosić? No mieli pomysł. E, nie chcę kłamać, to jest prawdopodobnie zawieszenie typu De Dion, czyli w, y, belka wleczona. Zobaczcie, że nie ma tu drążka Panharda. Mamy dwa długie wahacze. Dwa wahacze. Do karoserii mamy tylko sprężynę, amortyzator. I mamy to całość, ten zespół zamocowany jeszcze tutaj takim górnym. Tu mamy taki wahacz w kształcie litery Y. Jak tak spojrzycie, jak tak spojrzycie, zobaczycie, jest taka litera Y. I on jest zamocowany tutaj taką tuleją dużą, potężną, metalową, gumową do mostu i dwiema tulejami tutaj do karoserii. A druga jest tutaj. Więc mi to wygląda na De Dion, aczkolwiek ręki bym sobie nie dał, nie dał uciąć, bo konstrukcja jest taka specyficzna. Mechanizm hamulca postojowego, jedna linka rozchodzi się tutaj na tę dźwignię, tutaj rozciąga w środku w tym tarczobębnie szczęki, tu są rozpieraki. Tu mamy ogranicznik wychyłu całej osi, taki pas, też pewnie jakiś azbestowy, wisi to w tej chwili na nim, jest to napięte. Stabilizator do karoserii, czyli łącznik stabilizatora do karoserii. No to, to mi rozwaliło mózg, ten most. Nie widziałem jeszcze takiego mostu w seryjnym samochodzie. Takiej konstrukcji specyficznej. Tutaj nawet taka misa olejowa jest stworzona. No i fakt, że wiecie, no aluminium, stal. Tutaj e, ten moment, który działa między pochwą a tą obudową, no jest spory jednak w takim samochodzie. Jednak są tu siły, które chcą to połamać, a oni to jednak zrobili z aluminium. No to szacun, że to funkcjonuje, że to działa. Fajne, fajne, fajna ciekawostka. Ja sam jestem podjarany czymś takim. No i mam nadzieję, że przywrócimy to do życia. Myślę, że jak tu by się przeleciało suchym lodem ten samochód od spodu, to byłby efekt naprawdę wow, byłaby naprawdę petarda. No jest trochę rdzy, tutaj na przykład, patrzcie, jest tak na wylot. No jest takich punktów trochę, co nie, że gdzieś tam przyżarła ta rdza, ale nie ma tragedii, naprawdę to jest egzemplarz do, do, do zadbania, do ogarnięcia.
Nie ma tutaj połaci jakby całych do wymiany, tylko to są jakieś tam punkty. Myślę, że to można zrobić w jakiejś technologii też naprawy takiej zachowawczej, e, punktowo. Wyjście napędu, przegub talerzowy, to żywcem wyjęty z dużego Fiata. Wał. Tutaj mam przeguby. Kurna, nie ma dużych luzów. Ten wał to taki delikatniutki, <laughs> taki jakbym wziął od jakiegoś chińskiego kłada. <laughs> No ale to tak jest, tu momentu jakiegoś strasznie dużego nie ma, ten silnik, samochód nic nie waży, no to też nie musi to być jakieś przewymiarowane. Pompa paliwa, filtr paliwa. E, zbiornik, gdzie jest zbiornik? Aha, zbiornik w środku, widzę, przewody wchodzą do środka, więc pewnie gdzieś za siedzeniem. Za, siedze-, za siedzeniem, no tak, za siedzeniem, bo tutaj mamy dwa miejsca tylko. Tutaj takie tylko delikatne, nie wiem, czy to może bardziej brud, ale to mówię, poczyścić tylko do oczyszczenia takiego dobrego, do zabezpieczenia i, i tyle. Nie trzeba tu żadnych prac blacharskich jakichś większych wykonywać. Fajny sprzęt. Fajny sprzęt, godzina dwudziesta. Chciałem Wam nagrać, pokazać. Dobra, my sobie działamy na spokojnie z tym samochodzikiem. Tutaj Wojtek działa. I to tyle z tej relacji na YouTube'a. Nara.